Polonii Leszno w tym sezonie. Kamil Hanas. Paweł Gałczyński. Mateusz Jakubiak. Miron Neumann. Nie wiem, czy jest obecny. Nie ma. Okej, dobra, kolejny. Hubert Pabian. Zapraszamy. Kevin Rybarczyk. Wojciech Samolak. Stanfer Sani. Daniel Soroka. Filip Meissner. Kamil Zybert. Prezes klubu pan Dawid Szczepanik. Szczepaniak, przepraszam, oczywiście. Menedżer Kamil Kuśnierek. Sztab szkoleniowy, trener Jerzy Jankowiak. Drugi trener Maciej Dudzik. Fizjoterapeutka Katarzyna Szóstak. Szanowni Państwo, a teraz czas na puchar za wicemistrzostwo. Royal Polonia 1912 Leszno, Są mistrzowie rozgrywek drugoligowych w sezonie 2024-25. Wielkie gratulacje dla drużyny z Leszna. Spotkamy się już w następnym sezonie na rozgrywkach pierwszej ligi. A teraz na chwilę przekażemy głos Staffertowi.
Kibicom tutaj dziękuję bardzo. Gratuluję chłopakom. I pozwolę sobie egoistycznie podejść tutaj do rogu, do cornera. Naprawdę dziękuję tym ludziom, którzy poświęcają czas, bo nie wiem, czy wszyscy wiecie tutaj, że poświęcają swoje pieniądze, swój czas, wy wszyscy tutaj. To jest druga liga. Fajnie, że jest taka atmosfera, ale naprawdę dużo, dużo to kosztuje, dużo to kosztuje. Nie pieniędzy tylko. Czasu, zdrowia, to jest weekend. Poświęcacie swój czas, dzieciaki przyjeżdżają. Bardzo wam za to dziękuję. Pamiętam w Jeleniej Górze, jak przyjechaliście i powiedziałem, nie macie co robić, pamiętasz? Nie, to było takie, ja sobie to przemyślałem później. Naprawdę doceniam, naprawdę doceniam i doceniamy to wszyscy. I to jest druga liga. Was też doceniam, kibice drodzy. My pracujemy, naprawdę zasuwamy. I jest fajny klimat, fajna atmosfera. Dziękujemy, w zdrowiu. Witamy w nowej lidze, w pierwszej lidze. Oddaję głos speakerowi. Dzięki wielkie.
Staffer Sali! Gratulujemy Polonii Leszno, gratulujemy kibicom tego pięknego sezonu, a teraz czas, abyśmy